Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj po raz kolejny Holandia, praca, życie. Chcę Wam dzisiaj przybliżyć troszeczkę temat założenia własnej działalności gospodarczej, czyli takie Z Z P w Holandii. Jak to ugryźć, na czym to polega? Ciekawi? Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
The World of Tedson.
Moi drodzy, pierwsze pytanie, jakie od razu się nasuwa, to jest, gdzie coś takiego się zakłada, czy to trzeba gdzieś jechać. Jest to bardzo proste, ponieważ trzeba wejść tylko na stronę k v k kropka n l. Jest to skrót od nazwy Kamer van Koophandel, co w tłumaczeniu na polski można powiedzieć to jest izba handlowa. I tam właśnie przez internet można normalnie się wziąć, zarejestrować. Dzisiaj tak pokrótce można powiedzieć opowiem Wam proces, jak to wygląda. Jeżeli będziecie naprawdę bardziej zainteresowani tym tematem, to piszcie tam na dole mi w komentarzach o tym i postaram się za jakiś czas, jeżeli dużo będzie właśnie pytań od Was, zrobić taki bardziej obszerny właśnie filmik na ten temat, gdzie będę krok po kroku pokazywał, jak się to robi, gdzie się klika. No i tak od samego początku można powiedzieć, jak się wchodzi na tą stronę, to co trzeba zrobić. Najpierw, jeżeli już wiecie, że będziecie zakładali własną działalność, będziecie mogli też wybrać swoją nazwę swojej działalności, czyli swojej firmy, można powiedzieć. Jak będziecie na stronie K V K, tutaj u góry jest coś takiego jak Zoeken. Możecie też wpisać na przykład nazwę firmy, taką jaką sobie wybraliście, i tam na dole Wam się pokaże, czy yy, właśnie taka firma już istnieje, czy musicie wybrać inną nazwę, czy może właśnie nie ma takiej nazwy. Ja tutaj wpisuję przykładowo Solid Creation, tak jak nazywa się moja firma, Solid Creation Photo Video, ale wpiszemy same Solid Creation i jak widzicie, tutaj są wszystkie dane, jest tutaj numer, jest też tam numer ten podatkowy, jest też tutaj adres podany, bo tam jak będziecie właśnie wypełniać taki formularz, to tam będziecie mogli też podać, co chcecie, żeby, jakie dane zostały udostępnione, czy ma być to razem z adresem, czy tylko sam numer z nazwą. No jest tam kilka opcji do wyboru, teraz nie będę Was tutaj tym zanudzać, bo nie wiem, czy ten temat w ogóle Was interesuje. No i żeby się zarejestrować, potrzebne jest też DigiD, czyli jak Polacy niektórzy mówią DigiD. To jest taki kod, o tym będę robił też osobno filmik specjalnie dla Was. I jak się tam zalogujecie, będziecie mogli właśnie wypełnić ten formularz. Wcześniej trzeba też wybrać, jaką działalność dokładnie chcecie robić, czy chcecie być jako zwykły taki freelancer, czyli no mogę powiedzieć, że jest to tak jakby co do ilości przepracowanych godzin, to jest taki no part-time, można powiedzieć, że i wasze tygodniowe godziny nie przekraczają tych piętnastu godzin przepracowanych na tydzień. Jeżeli już teraz wiecie, że będziecie pracowali więcej niż piętnaście godzin w tygodniu, wtedy już jesteście full time, yy, czyli już jako taki pracownik, można powiedzieć, na pełen etat. No i oczywiście, jak dla mnie najważniejszy punkt to jest, już musicie wiedzieć od razu teraz, e, jaką działalność chcecie robić, czy chcecie być, nie wiem, budowlańcami, czy tak jak ja na przykład e, jako fotograf działam, czy jako piekarz, czy chcecie otworzyć jakiś, nie wiem, własny sklep. To wszystko tam w tym formularzu zostaje zawarte. Oczywiście musicie przygotować sobie też taki, można powiedzieć, e, wstępny biznesplan, ponieważ jeżeli e, zarejestrujecie, wypiszecie cały ten formularz, zarejestrujecie się, zostajecie wtedy wezwani tam do biura tego K V K, żeby rozmawiać z panią i ta pani tam wtedy wszystkie wasze dane, które chcecie, wprowadza do systemu, znaczy które chcecie, które są potrzebne dla nich. Tam też oczywiście dane, które wy chcecie udostępniać jako wy, jako działalność. Ta pani też to wklepuje w system, musi skopiować oczywiście wasz dokument tożsamości. No i też na tym spotkaniu z tą panią albo panem, z kimś po prostu z tym K V K, zostaje zadane pytanie, że to, co wy chcecie założyć, tą daną działalność, to jakie wy macie doświadczenie właśnie w tym, co chcecie robić. Jeżeli od tak sobie powiedzmy z dupy wymyślicie, że chcecie dzisiaj zostać piekarzem, a nie macie zielonego pojęcia na ten temat, to może być tak, że no, ktoś tam właśnie, pan czy pani wam odmówi niestety prowadzenia takiej działalności, ale jak już przedstawicie im, że yy, macie już jakieś tam doświadczenie, czy jakieś właśnie dyplomy, że już zajmowaliście się w tym wcześniej, no to jak najbardziej oni są przychylni do tego, zgadzają się, żeby właśnie taka firma powstała. I tak, moi drodzy, teraz jeszcze na zakończenie, co jest też ważne, nie można o tym zapominać, jeżeli ktoś się na tym zna, to może to robić sam, ale ważne jest, żeby też y, mieć swojego księgowego do wszystkich właśnie faktur, bo będziecie mieli faktury nie tylko te, które wy wystawiacie, ale jeżeli coś będziecie kupować y, do siebie, tak by pod firmę, to z tego też są faktury i to są właśnie verkoop faktuur, inkoop faktuur, czyli wy co sprzedajecie, faktury dajecie, co kupujecie, faktury są. Tak samo wszystkie faktury, jeżeli będziecie posiadali jakiś lokal, musicie płacić czynsz za ten lokal. To wszystko będziecie mogli sobie później odprowadzić na przykład od podatku. Do tego wszystkiego są potrzebne właśnie te papiery i faktury. Jeżeli ktoś się na tym zna, jak najbardziej może robić to sam. Ale polecam mieć do tego księgowego. Księgowi naprawdę tutaj w Holandii nie biorą, można powiedzieć, ogromnych pieniędzy za takie coś. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że film Wam się po raz kolejny spodobał. Będzie też dużo łapek, komentarzy pod tym filmem. Aha, jeszcze jedno, dziękuję Wam wszystkim po raz kolejny jeszcze raz za wszystkie subskrypcje, które są na moim kanale, bo ciągle rosną. Dzięki wielkie. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko, jak już mówiłem. Zapraszam Was do kolejnych moich filmów na kanale. Do zobaczenia. Cześć!
Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!